Wojna na Ukrainie to już nie tylko sprawa Rosji. Korea Północna włączyła się do walki, wysyłając tysiące żołnierzy do Kurska. Ale Ukraina nie ustępuje. W rzeczywistości ma plan zatrzymania ich, zanim nawet dołączą do bitwy. Między 10 a 12 tysiącami północno-koreańskich żołnierzy przybyło w październiku, a ich obecność jest tematem rozmów wszystkich. Rosja liczy na nich, aby odzyskać Kursk, Chiny są niespokojne z powodu tego ryzykownego ruchu, a NATO zwiększa swoje wsparcie dla Ukrainy. Ale Ukraina nie jest przestraszona, jest przygotowana. Zamiast polegać wyłącznie na sile ognia, Ukraina zwraca się ku wojnie psychologicznej, strategii mającej na celu złamanie woli do walki północno-Koreańczyków bez konieczności spotkania ich na polu bitwy. Wczesne raporty sugerują, że strategia już działa, a wśród ofiar są oficerowie północno-koreańscy, a uszkodzone sprzęty gromadzą się. Czy odważny plan Ukrainy naprawdę może się powieść? Czy te nowe oddziały zrobią różnicę dla Rosji? Przyjrzyjmy się bliżej taktykom wojny psychologicznej Ukrainy i dlaczego mogą one przynieść zwycięstwo. Rzeczywista kampania, którą opracowała Ukraina, jest rozszerzeniem istniejącej o nazwie Chcę żyć. Wrócimy do początków i efektów samej kampanii trochę później, ponieważ została ona opracowana do użycia przeciwko rosyjskim żołnierzom i zastosowana w inny sposób. W kampanii przeciwko Północnej Korei jest względnie prosto. Ukraińskie wojsko rozda serię ulotek w języku koreańskim z ilustracjami możliwych konsekwencji wysłania wojsk na pole bitwy. Ulotki będą również zawierały szczegółowe instrukcje, jak się poddać po zauważeniu przez ukraińskich żołnierzy i drony. Żołnierze północno-koreańscy będą musieli położyć się twarzą do ziemi, odłożyć broń i trzymać białą kartkę lub ulotkę. Ulotki mają być rzekomo masowo drukowane i noszone przez ukraińskie wojsko wszędzie, gdzie się udadzą w Kursku. Drony mogą być także wykorzystywane do zrzucania ulotek za liniami wroga, celując w znane obiekty wojskowe i poligony zidentyfikowane przez ukraiński wywiad na terenie Kurska i sąsiednich regionów. Ukraina angażuje też ekspertów z Korei Południowej do bardziej bezpośredniej wojny psychologicznej. Mogą opracować bardziej kompleksowe plany bezpośredniego dotarcia do północno-koreańskich żołnierzy, omijając wyższych oficerów. Oficerowie mogą być na polu bitwy, aby kontrolować i nadzorować, a następnie raportować bezpośrednio rządowi Korei Północnej. Raporty te zapewne oddziałują na stosunek do żołnierzy. Jeśli okaże się, że żołnierz unika swoich obowiązków, raport może oznaczać, że jego rodzina może być w niebezpieczeństwie uwięzienia za przyjmowanie jakiejkolwiek formy pomocy zagranicznej, chyba że oficerowie uwierzą, że przyjmują jakąkolwiek formę pomocy zagranicznej, chyba że oficerowie uwierzą, że uciekają z walki. Oznacza to, że Ukraina musi opracować dość unikalne podejście do wpływania na północnych Koreańczyków, pozwalając żołnierzom na poddanie się w sposób, który wydaje się wiarygodny. Kilka kluczy w kampanii i prawdopodobnie dlatego program musiał nieco odbić od swoich rosyjsko zorientowanych korzeni.
Jeden z planów najwyraźniej dotyczy dronów w odmienny sposób. Małe, komercyjne drony z głośnikami mogłyby ostrzegać północno-koreańskie siły o nadchodzących wydarzeniach. Precyzyjne i dokładne ukraińskie służby wywiadowcze mogą być w stanie przewidzieć większe konfrontacje. Następnie kampania skierowałaby ich do określonych działań, jak słuchanie poleceń, jednocześnie włączając ukraińskie dyrektywy. W istocie byłaby to zbrojna forma złośliwego przestrzegania zasad. Stworzyłoby to dostatecznie dużo otworów dla wojsk na czas. Kampanie mogłyby wykorzystywać drony w odpowiednim czasie. Alternatywnie, kampanie mogłyby stale używać dronów do tworzenia dywersyjnych kampanii podczas przestojów. Wbrew powszechnemu przekonaniu, żadna część frontu nie jest ciągle w akcji. Walki między Rosjanami a Ukraińcami zazwyczaj odbywają się w krótkich seriach, z mniejszymi kampaniami dążącymi do zdobycia większego terenu, co nie trwa długo. Żołnierze mogą ukrywać się w okopach, czekając na rozwój wydarzeń lub bezpośrednie rozkazy dotyczące dalszych działań. Czas przestoju to doskonała okazja do manipulowania wrogimi wojskami, szczególnie jeśli są już na linii frontu. Wojna dronów w konflikcie jest tak rozległa, że większość jednostek prawdopodobnie rozpoznaje dźwięk nadlatujących do nich małych dronów. Jeśli te drony dostarczą wiadomości dla rosyjskich i północno-koreańskich wojsk o kapitulacji, mogłoby to skłonić niektórych do oszczędzania cennej amunicji i sprzętu, który inaczej byłby używany do niszczenia pojazdów i rozgromienia wrogich wojsk na proch. Mimo że Ukraina ma wystarczająco amunicji do atakowania wroga dronami, dodatkowe środki z pewnością przydałyby się ich budżetowi. Projekt obejmuje także tworzenie filmów instruktażowych dla mediów społecznościowych, takich jak YouTube i Telegram, popularnych w Rosji i na Ukrainie. Północni Koreańczycy, nie mając bezpośredniego dostępu, mogliby uzyskać informacje od rosyjskich towarzyszy. Plan Ukrainy dotyczący wojny psychologicznej ma na celu skłonienie części północno-koreańskich żołnierzy do porzucenia walki i opuszczenia stanowisk. Ale dlaczego mieliby to zrobić? Cóż, są dwa możliwe sposoby, aby Korea Północna wykorzystała swoje wojska do pomocy Rosji. Najpierw wysyłają niektórych z najlepszych żołnierzy na wojnę. Pozornie byłoby to zrobione, aby zdobyć bardzo potrzebne doświadczenie w nowoczesnej walce. Korea Północna jest jednym z najbardziej zmilitaryzowanych krajów świata. Szacuje się, że ma około 1,3 miliona aktywnych wojskowych, co czyni jej armię czwartą co do wielkości na świecie, prawie dorównując amerykańskiemu wojsku. Biorąc pod uwagę, że Korea Północna ma tylko około 26 milionów ludzi, podczas gdy trzy czołowe kraje na liście rekrutacji wojskowej, Chiny, Indie i Stany Zjednoczone Ameryki, mają znacznie większą liczbę ludności, stanowi to znaczącą część ich całkowitej populacji. Dodatkowo Korea Północna niemal zmusza większość mężczyzn i kobiet do służby wojskowej, a mężczyźni muszą służyć nawet do 10 lat. Tworzy to ogromną liczbę rezerwistów, a niektórzy analitycy sugerują, że Korea Północna mogłaby powołać do wojska 1/3 kraju w przypadku bezpośredniego konfliktu. A mimo to armia Korei Północnej jest uważana za jedną z najmniej przygotowanych do nowoczesnej walki. Większość jej sprzętu to przestarzałe pojazdy z ery radzieckiej sprzed okresu modernizacji w latach 80., mającej na celu dorównanie zachodnim projektom.
Nie. Sprzęt północno-koreański wciąż głównie składa się z przestarzałych modeli, takich jak czołgi T-55 i T-64, które uważano za przestarzałe dziesięciolecia temu, a teraz są prawdziwymi eksponatami muzealnymi. Chociaż Korea Północna niedawno zaprezentowała nowy projekt czołgu, takie osiągnięcia niewiele zmieniają w jej zależności od starszych, przestarzałych systemów. Ironicznie, Rosja musiała użyć niektórych ze swoich zgromadzonych Tu-64, ponieważ ma ich nadmiar, a niewiele robiły w magazynie. Cały świat przyjrzał się kilkakrotnie tej taktyce i natychmiast uznał ją za akt desperacji. Mimo że technicznie Północna Korea nadal jest w stanie wojny z Koreą Południową, konflikt został zamrożony w 1953 roku po utworzeniu koreańskiej strefy zdemilitaryzowanej. W ciągu ostatnich 70 lat kraj doświadczył tylko ograniczonych potyczek, które nie były wyrazem militarnego potencjału i poprawy żadnej ze stron. Korea Południowa miała sojuszników takich jak Japonia i Stany Zjednoczone Ameryki, którzy znacznie wzmocnili jej siły zbrojne, stając się jednym z największych eksporterów broni na świecie. Korea Północna ma tylko dwóch głównych sojuszników – Chiny i Rosję. Te państwa wydają się nie być zainteresowane wyposażeniem ich w nowocześniejsze uzbrojenie. Rosja wykorzystała swoje zasoby do wyposażenia ich w bardziej nowoczesne bronie. Rosja użyła przemysłu zbrojeniowego do obrony narodowej i wyposażenia frakcji w celu przeciwdziałania obecności NATO w regionie. Chiny tylko przeciwdziałały obecności NATO w regionie. Chiny rozwijały się militarnie tylko w ciągu ostatnich dwóch dekad. Nawet ich rodzime chińskie projekty są nadal uważane za gorsze od amerykańskich pod każdym względem, a ledwo dorównują rosyjskim. To zmusiło Koreę Północną do produkcji broni, do której już miała dostęp, lub amunicji, która nie stawała się przestarzała tak szybko. Skupiła się na produkcji pocisków artyleryjskich, aby poprawić swoje pociski balistyczne. To jeden ze sposobów na ulepszenie pocisków balistycznych. Japonia i Korea Płn nieustannie obawiają się militarnych ambicji Korei Płn, ponieważ potężne pociski balistyczne tego kraju mogą zniwelować dysproporcję technologiczną dzielącą te państwa z uwagi na bliskie sąsiedztwo. Wojna na Ukrainie stanowi więc praktycznie idealną okazję dla północno-koreańskich wojsk do zdobycia doświadczenia w nowoczesnych formach walki. Projekty rosyjskiego sprzętu wojskowego od czasów radzieckich zmieniły się niewiele, aby móc pracować i korzystać z rosyjskich czołgów czy artylerii. Jednocześnie Korea Północna może transportować artylerię balistyczną. Korea Północna może jednocześnie transportować prototypy pocisków balistycznych i inżynierów do testowania nowszych projektów w realnych scenariuszach przeciwko zachodnim systemom obrony przeciwlotniczej. Korea Północna, wysyłając swoje najlepsze oddziały, może dążyć do pełnego wykorzystania porozumienia obronnego z Rosją, zyskując przychylność i realizując cele Władimira Putina. Druga możliwość, znacznie bardziej prawdopodobna według raportów z Ukrainy, to Putin planuje wykorzystać żołnierzy z Korei Północnej tylko jako żywe tarcze, bez względu na ich faktyczne umiejętności czy doświadczenia. Istnieje kilka głównych powodów, dla których ma to sens. Rosja straciła fenomenalną ilość ludzi.
Najnowsze szacunki ukraińskiego wywiadu, które zwykle są potwierdzane przez zachodnie źródła, sugerują, że rosyjskie straty przekroczyły 770 tysięcy zabitych i rannych żołnierzy w grudniu. To prawie tyle żołnierzy, co cały kraj posiadał na początku wojny i około 3 do 4 razy więcej niż stacjonowało wokół Ukrainy w lutego 2022 roku. Prawdopodobnie Rosja zaczyna już mocno korzystać z jakichkolwiek rezerw zaciężnych żołnierzy, których może zdobyć, wszystko z celem zdobycia terenu w Donbasie. Rosja prawdopodobnie musi skrócić wysiłki rekrutacyjne i oferować faktyczne kontrakty obowiązkowym rekrutom. Nieoficjalnie zakazano wysyłania rekrutów za granicę, używając ich tylko do obrony kraju. Jednocześnie statystyki z rosyjskiego Ministerstwa Obrony sugerują, że Rosja rekrutuje mniej więcej 150 tysięcy żołnierzy co 6 miesięcy. Żołnierze ci muszą ukończyć pełny rok służby jako rekruci i nie mogą być wysyłani na Ukrainę. Wcześniej Rosja stacjonowała ich w regionach wokół Ukrainy, co okazało się katastrofą, gdy armia ukraińska zdecydowała się na inwazję na Kursk, a rekruci praktycznie bez oporu pozwolili im wejść na 3 tygodnie. Putin może być zmuszony do korzystania z rekrutów i rezerwistów, oferując im wysokie pensje za służbę w Donbasie i próby dalszego wkroczenia na Ukrainę. Kursk pozostaje bez załogi, co umożliwia działania wojskom północno-koreańskim. Rosyjsko-północno-koreańskie porozumienie obronne z czerwca 2024 roku, ratyfikowane we wrześniu, sugeruje, że Korea Północna musi bronić Rosji tylko przy bezpośrednim zagrożeniu jej terytorium. Umożliwia to Putinowi rozmieszczenie wojsk Korei Północnej w Kursku, należącym do Rosji, ponieważ ich obecność na Ukrainie prawdopodobnie wywołałaby reakcje międzynarodowe NATO, sojuszników, a nawet Chin. Ale tutaj pojawia się drugi problem. Bez względu na ich szkolenie, w siłach północno-koreańskich żołnierze nie będą obiektywnie tak dobrze wyszkoleni ani wyposażeni jak Rosjanie. Według raportów uciekinierów z Korei Północnej, którzy służyli w armii kilka dekad temu, przeciętny żołnierz ledwo zarabia, ma ograniczony dostęp do jedzenia i wody, jest niedożywiony, pozbawiony odpowiedniej opieki zdrowotnej i zmuszany do pracy rolniczej lub budowlanej na żądanie rządu. Te czynniki nie tworzą dobrego żołnierza w żadnym kraju, a tym bardziej w kraju o technologii wojskowej daleko w tyle za zachodnimi państwami. Putin prawdopodobnie nie liczy na wiele od wojsk Korei Północnej. Zamiast tego jego taktyka może polegać na wypuszczeniu ich w Kursku z minimalnymi rozkazami i amunicją od Ukraińców. Nie wspomniano o amunicji rzucanej przez Ukraińców. W końcu nie ma mowy o tym, ile wojsk Korea Północna faktycznie planowała wysłać do Rosji. Rosja płaci średnie miesięczne wynagrodzenie dla każdego żołnierza, którego otrzymuje, a większość z tego idzie prosto do rządu Korei Północnej. To duża zachęta dla Korei Północnej, by wysyłać coraz więcej żołnierzy, prawdopodobnie po tym, jak pierwszy oddział uczestniczył już w prawdziwych walkach. Potem jest jeszcze ostatnia część układanki. Żołnierze Korei Północnej nie znają rosyjskiego ani angielskiego, głównych języków używanych w armii rosyjskiej. To na pewno spowoduje znaczne napięcia między rosyjskim wojskiem a jego północno-koreańskimi dodatkami.
Ukraiński wywiad donosi, że żołnierze rosyjscy twierdzą, iż północni Koreańczycy będą potrzebować tłumaczy lub nadzoru wyższych oficerów, aby możliwe było znaczące przekazanie koncepcji i taktyk podczas szkoleń dla nadchodzących wojsk. Bez nich rosyjskie siły mogłyby nauczyć ich tylko podstaw i polegać na prostych komendach i sygnałach ręcznych. To mogłoby znacznie obniżyć ich skuteczność w walce, prowadząc do potencjalnie tragicznych pomyłek, jak niewłaściwe pozycjonowanie czy ostrzał własnych oddziałów. Pierwszy to jest moment, w którym Ukraina może wkroczyć. Kiedy drony zaczną nadawać wiadomości po koreańsku, północno-koreańscy żołnierze mogą potraktować je jako ostatnią szansę na przetrwanie, lekceważąc rozkazy od Rosjan, by ratować własne życie. Ostatecznie, jeśli te oferty są dostępne, to żołnierze prawdopodobnie zostali zmuszeni do przebywania tam od początku. Żołnierze będą musieli dokonać wyboru między śmiercią z góry przez ukraińskie drony, śmiercią od frontu przez artylerię, czołgi lub ogień piechoty, a ewentualnym ucieczką nie tylko z wojska, ale z całego reżimu północno-koreańskiego. W tym momencie instynkty przetrwania lub zdrowy rozsądek północno-koreańskich wojsk, które przetrwały 8 morderczych lat służby, mogą przeważyć i skłonić ich do przejścia na stronę Ukrainy. Ukraińskie wojsko wydaje się być gotowe przyjąć północno-koreańskich dezerterów z otwartymi ramionami, jednak brak jest precedensu, jak się ich traktuje poza Rosją, Chinami i regionem indyjsko-pacyficznym. Podczas gdy Rosja, Chiny i kilka innych krajów deportuje dezerterów do Korei Północnej, dezerterzy często polegają na chińskich pośrednikach lub przemytnikach, aby dostać się do Korei Południowej lub dalej od regionu indyjsko-pacyficznego. Jednak Unia Europejska często traktuje dezerterów z Korei Północnej jako obywateli Korei Południowej i odrzuca wnioski o azyl, przy czym Niemcy i Wielka Brytania są wśród niewielu krajów z znaczącą populacją dezerterów. Ukraiński rząd nie wydał oficjalnego oświadczenia na temat tego, jak zamierza przetwarzać dezerterów, których dostanie jako jeńców wojennych w krótkim okresie. Po dezerterach jako jeńcach wojennych w krótkim okresie. Decyzja o pozostaniu w kraju i ubieganiu się o azyl należałaby do rządu. Oni pozostają w kraju i starają się o azyl. Ale jaka jest prawdopodobna skuteczność taktyk Ukrainy? Chociaż w różnych raportach zauważono północno-koreańskie wojska w Kursku, brakuje szczegółów na temat ich rzeczywistego szkolenia, pozycji czy przewidywanych ruchów. Odnotowano nieliczne raporty o drobnych starciach między ukraińskimi żołnierzami lub dronami a północno-Koreańczykami. To sugeruje, że Rosja nadal powstrzymuje te wojska, prawdopodobnie w celu dodatkowego szkolenia lub odzyskania całego Kurska w jednym porywającym ruchu. To porywające odzyskanie całego Kurska jednym ruchem. To jedna z taktyk, która prawdopodobnie nie zadziała zgodnie z planem, ale trudno przewidzieć, jak obecnie może wyglądać strategia wojskowa Rosji. Nie mamy prawie żadnych istotnych informacji o potencjalnej skuteczności projektu Chcę żyć skierowanego do północnych Koreańczyków, ale możemy wnioskować na podstawie wcześniejszych działań skierowanych do rosyjskiego wojska. Projekt Chcę żyć jest bardziej zróżnicowany pod względem prób wytrącenia rosyjskich żołnierzy z wojska. Wielokierunkowe podejście obejmujące stronę internetową i infolinię, z której mogą korzystać Rosjanie rozmieszczeni lub mający być rozmieszczeni na Ukrainie w celu uzyskania pomocy.
Ukraińscy operatorzy zdobyliby dane żołnierzy i próbowali stworzyć punkt ewakuacji na Ukrainie, gdzie ci mogliby zdezerterować z rosyjskiej armii pod pretekstem bycia pojmanymi. Taktyka północnych Koreańczyków może być bardzo podobna do pierwotnego planu Rosjan, mimo różnicy w medium kontaktu. Rzeczywisty wskaźnik sukcesu kampanii w ostatnich 3 latach jest nieco bardziej skomplikowany. Kampania spełniła oczekiwania w kwestii wszechobecności. Do maja 2024 roku z usługą skontaktowało się około 35 tysięcy Rosjan. Strona internetowa okazała się znacznie mniej użytecznym wskaźnikiem do śledzenia. W tym samym miesiącu mniej użyteczny wskaźnik do śledzenia. W tym samym miesiącu około 260 osób zdezerterowało z rosyjskiego wojska, niektórzy prawdopodobnie chcąc uniknąć końca wojny. Mimo to 260 z 35 kończy wojnę. Mimo to 260 na 35 tysięcy to niekorzystny kurs wymiany, zważywszy na ponad 2-letni czas trwania kampanii do tego momentu. Ekstrapolując liczbę 10 tysięcy żołnierzy Korei Północnej przy takich samych stawkach, szacuje się, że około 75 osób skorzystało z tej oferty. Oczywiście te liczby nie będą miały dużego praktycznego znaczenia. Północno-koreańskie wojska są w znacznie innym stanie i okolicznościach, co sprawia, że ich reakcje są niemożliwe do przewidzenia z jakimkolwiek stopniem pewności. Ale chęć Ukrainy do podjęcia próby uratowania jak największej liczby osób przed pójściem na wojnę pokazuje, jak bardzo ufają w skuteczność programu. Nawet jeśli jedynie kilkudziesięciu żołnierzy zdezerteruje z rosyjskiej armii i poprosi o azyl na Ukrainie, mentalność tłumu może zadziałać na korzyść Ukrainy. Mentalność tłumu może zadziałać na korzyść Ukrainy. Prawdopodobnie północni Koreańczycy zostaną wkrótce przeniesieni na pierwszą linię w Kursku, w którym momencie zaczną być w przenośni bombardowani taktykami wojny psychologicznej, które stosują Ukraińcy. Przewlekłe narażenie może skłonić niektórych do ucieczki w poszukiwaniu lepszego życia. Jeśli Ukraina podwoi wysiłki i odniesie początkowe sukcesy, coraz więcej osób może pójść w jej ślady. Kawałek po kawałku Ukraina może podważyć obecność Korei Północnej w Rosji od środka. Putinowi zostanie jedna opcja mniej do wykorzystania w wojnie, co osłabi jego pozycję na arenie międzynarodowej, ale małe zwycięstwo dzięki swoim planom wojny psychologicznej? Ile Północ zyskała dzięki wojnie psychologicznej? Ilu północno-koreańskich żołnierzy zdezerteruje na Ukrainę? Dzięki za oglądanie, czekam na komentarze.